Dzień dobry wszystkim. Budzę się dzisiaj rano i mówię, wow, mam zakwasy, ale po czym? I dlatego ważne jest, żeby robić różne treningi albo różne sporty uprawiać. Ja chodzę już z powrotem prawie miesiąc na boks. No i okej, pracują mi tutaj ramiona, tak? E, pracuje mi brzuch. Mm. I miałam zakwasy, ale już nie mam. Chodzę i nie mam, po prostu czuję się coraz silniejsza. Natomiast poszłam na tego padla. I to było dwa dni temu. A wiadomo, że zakwasy zawsze dwa dni później wychodzą e, najgorzej. I dzisiaj się rano budzę i w zupełnie inne partie e, mnie bolą. I mam takie, okej, mam zakwasy. Więc to mi pokazuje, że dobrze robię. Ja jeszcze muszę wymyślić coś, żeby dolne partie trenować. Myślę o, e, myślę o pilates, bo kocham pilates na reformerach, albo po prostu muszę chodzić na siłkę i wiecie, maszyny cisnąć, żeby zbudować glutes. <laughs> Ale tak, dobrze, dobrze, że mieszam te sporty. Bicki są coraz fajniejsze. Nie chcę się tego ściągać, żeby pokazywać. Ale dzisiaj chyba też idziemy na padla znowu. Jak chłopaki znajdą kort. Bo wszystkie są zarezerwowane. Co to jest w ogóle za szał na padla? Ale polecam, fajnie jest. Fajna jest atmosfera. <laughs> Że tak powiem. Zbieram się. Idę na spacer z psami i robię swoje. Dzisiaj jest normalny dzień pracujący. Przypominam, od rana mam bombardowanie z roboty. Mhm, bałam się tego wczoraj. No dobra, dzisiaj się spociłam. Czytam wasze wiadomości i chcę coś powiedzieć, odnieść się do tego. Wokół mojego życia prywatnego jest bardzo dużo szumu i mam wrażenie, że ludzie obecnie dzielą się na dwie grupy. I też na takie grupy, że komentują to, co robię, to jak chodzę, ćwiczę teraz. Na takie grupy, jedna grupa mówi, ona to robi specjalnie, chce mu pokazać, co stracił. A druga grupa to kobiety, które mówią, kurde Sandra, motywujesz mnie, ja też chcę wrócić do formy po ciąży, ale fajnie, że o siebie dbasz. I ja wam powiem tak, ja na przykład szczerze, z całego serca, naprawdę uwierzcie mi, gdy to mówię, nie chcę nikomu nic pokazać, udowadniać, robić na złość, pokazywać, co stracił. Nie. Po prostu mam wrażenie, yy, Nie mam wrażenia, tylko tak jest, że teraz moje życie jest zorganizowane. Bo teraz wiem, kiedy, w które dni mogę iść do pracy, w które dni zostaję w domu z dzieckiem, w które dni mogę sobie pozwolić, żeby pójść na trening. Gdzie versus wcześniej było tak, że był chaos. I ja zawsze, od zawsze, jeżeli obserwujecie mnie tutaj od wielu lat, a wiem, że są tutaj osoby, które obserwują mnie jeszcze z czasów, kiedy zaczynałam modeling w Miami, w sensie kiedy Instagram wyszedł. I ja powtarzałam, że zawsze w, nawet w tych najgorszych sytuacjach, i mam to wytatuowane na ciele, próbuję znaleźć coś dobrego, a w tych najlepszych, najsuperaszszych y, sytuacjach jest coś zawsze złego. I w tej całej sytuacji to, to, co jest fajne, to to, że ja teraz mogę zorganizować swoje życie i mam więcej czasu takiego sama ze sobą dla siebie. I to nie jest tak, że gdy kobiety się rozwodzą, rozstają, odchodzą od tatusiów, czy nawet po prostu rozstają się w związkach, to że one zawsze chcą pokazać, co facet stracił. Nie, nie pomyśleliście może, że to jest tak, że kobieta nagle ma czas dla siebie? I uwierzcie mi, że ja naprawdę nic nie udaję. To, jaka teraz jestem, to jestem prawdziwa ja. Gdzie wcześniej bardzo dużo płakałam. I uwierzcie mi, że te najgorsze chwile ja już mam za sobą. Tylko że ja nie pokazywałam tego na Instagramie. I wam się może wydawać, że ja pokazuję naprawdę każdy moment swojego życia, ale tak nie jest. Uwierzcie mi, że nie macie zielonego pojęcia, co się dzieje w moim życiu. I pokazuję wam tylko tyle, ile chcę, żebyście widzieli. A te najgorsze chwile, o których najgorsze chwile, o których nie macie zielonego pojęcia, w ogóle nie były pokazane tutaj w tej przestrzeni. Nie macie zielonego pojęcia, jak złe, tragiczne historie się wydarzyły w moim życiu w tym roku. I to już mam za sobą, ja już to mam przepracowane, zamknięte. A to, co teraz robię, to robię dla siebie, po prostu. Jeżeli chcę coś komukolwiek udowodnić, to najbliżej mojej agencji, ponieważ moja agentka z Next, z agencji Next, która mnie reprezentowała przez wiele, wiele lat, przez całą moją karierę, przyleciała do Polski mnie odwiedzić. I gdy mnie zobaczyła, zadzwoniła do dyrektora Nexta i powiedziała, ona musi wrócić do roboty. I ja powiedziałam, że nie chcę, ja teraz jestem mamą, jestem cała wytatuowana i ja nie będę wracać do modelingu. I minęło parę tygodni i oni dalej mnie bombardowali i prosili, że zmienią dla mnie warunki, że Wrócę na innych zasadach. I uznałam, że nie jestem jeszcze stara, nie jestem, nie wiem, pomarszczona, nie wiadomo jaka, że kurde, nowy rok idzie, może to jeszcze nie jest jakiś zamknięty temat. Ja nie będę, wiecie, latać tak jak wtedy pięć razy w tygodniu na sesję, bo jestem przede wszystkim mamą teraz. Ale czemu nie, jeśli raz na jakiś czas dostanę jakąś zajebistą sesję, propozycję sesji i na przykład, nie wiem, będę musiała polecieć do Nowego Jorku albo do Miami i wtedy mogę wziąć Leosia, który będzie się zaraz uczył języka angielskiego, dlatego też mam te wszystkie, wiecie, opisy po angielsku, bo też padały te pytania, czemu wszystkie szafki mam opisane po angielsku, ponieważ Leoś będzie teraz uczony języka angielskiego w moim domu. Więc fajnie jakby poleciał również do Miami, do mojej rodziny, poznał i tam, no wiecie, po prostu też troszeczkę tego świata, więc nie widzę tutaj w tym absolutnie nic złego. A, a to, że teraz dbam mocniej o siebie, że wróciłam do treningów, że pokazuję więcej ciała, kurde, no ja taka zawsze byłam, zanim zostałam mamą, zanim wróciłam do Polski, to przecież ja byłam modelką katalogową, robiłam bikini, bieliznę wszystkich klientów po prostu komercyjnych. I wtedy nikomu to nie przeszkadzało, że <laughs> prawie cały mój Instagram to było w strojach kąpielowych, a teraz mi się content zmienił i wiem, że też ludzie przyszli w takim innym trochę czasie, bo bardzo dużo kobiet przyszło mnie obserwować, gdy zaszłam w ciążę, więc ja wiem, że oczekujecie ode mnie parentingowego tylko i wyłącznie kontentu. No ale słuchajcie, wracam też do fitnessu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale również miałam aplikację fitnessową i wtedy robiłyśmy razem treningi i, i, i wtedy otworzyłam catering swój. Więc ja byłam w tym świecie, tylko to wszystko zrobiło wielką pauzę, bo po prostu nie miałam na to czasu. I to nie jest tak, że mój syn teraz pójdzie w odstawkę. Mój syn jest absolutnie moim priorytetem i zawsze będzie, ale jestem w stanie, jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, teraz bardziej zagospodarować sobie czas, bo wiem, że w te godziny i w te dni to się ma wydarzyć. I dla... I, wie, i to nie jest tak, że tylko ja tak mam, to jest, tak się nazywa taki syndrom, e, po angielsku to było the, the divorce e, glow, no ale nieważne, e, że kobiety jakby wracają do siebie, bo przestają płakać, przestają cierpieć i dbają o siebie, ale to nie jest po to, żeby komuś cokolwiek udowadniać, więc ja widzę wasze wiadomości i cieszę się, że bardzo dużo kobiet inspiruje i że jak piszecie, <laughs> bieżnie wyciągacie, odgruzowujecie jakieś orbitreki. Super, róbcie to dla siebie, przede wszystkim, tylko i wyłącznie dla siebie. Ja bardzo współczuję osobom, które mają Tak e, zamknięte głowy, że właśnie komentują inne osoby w ten sposób, tak jak tam ta pani, która e, zamiast napisać do swojej koleżanki, napisała do mnie, że on schudła, więc pewnie, e, pewnie Ozempic. Nie. Czemu nie mogła napisać, kurde, ale fajnie, że znowu, nie wiem, czuję się świetnie. Tylko zobaczcie, bo, bo dzielimy się na te dwie grupy i ja nie będę starała się przekonywać tych osób, które tak o mnie myślą, że są w błędzie. Niech oni sobie będą w tym swoim błędzie. To nie jest mój świat. Ja się z tymi ludźmi nigdy bym nie spotkała na kawę i nie dogadała z nimi, więc nie będę próbowała tych ludzi przekonać. Natomiast bardzo, ale to bardzo dziękuję, że piszecie do mnie właśnie takie miłe, fajne, pozytywne i że też chcecie zacząć działać. Ja wam cholernie kibicuję. Wszystkim mamuśkom, które chcą wziąć się za siebie, znów poczuć się jak tamte one, zanim było dziecko, i bardzo z całego serca wam kibicuję. Róbcie to dla siebie. Skoro je, już, jeszcze was tutaj mam, to mam jeszcze dwie rozkminki, a widzę, że moje y, gadanie paru osobom się spodobało. Ja zawsze tak mam po sporcie, bo mam endorfiny, więc jestem przeszczęśliwa. I teraz tak, jeszcze dwie rozkminki mam. I strasznie bym chciała, mm, aby ludzie przestali e, próbować robić ze mnie, nie wiem, jakiegoś toksyka albo szukać drugiego dna, którego nie ma. Nie ma. I tak, temat numer jeden. Niania. Nie wiem, czy wy też tak macie, albo macie takie wrażenie, że gdy ktoś mówi, ona to pewnie ma nianię, to jest takie negatywne. I na pewno ten temat się przewiela na jakichś głupich forach i tak dalej. Więc odpowiem, ja nie mam niani. Jeszcze. Gdy Leoś się urodził, miałam taką położną, po którą zadzwoniłam w czwartym albo piątym miesiącu życia Leosia, kiedy miałam już te cztery pięć miesięcy nieprzespanych nocy i marzyła mi się jedna przespana noc. I zadzwoniłam po nią, która przyszła spędzić nockę u nas w domu, zająć się Leosiem, żebym ja mogła odespać. No, nie spałam, bo mój instynkt, instynkt macierzyński mi nie pozwolił. Ale później, jak Leoś troszeczkę podrósł, to mieliśmy taką nianię z doskoku, która parę dni w, w miesiącu przychodziła i ja w te dni planowałam sobie jak najwięcej nagrań, rzeczy, sesji i yy, tata robił swoje, ja robiłam swoje i ona była z Leosiem i ja nie widzę w tym nic złego. Yy, to, to, co widzę w tym złego, to że inne kobiety, matki próbują nacechować nianię, że to jest coś okropnego. I zazwyczaj te kobiety, które mówią, że to coś jest okropnego, to są te osoby, matki, które są nieszczęśliwe, bo nie mają czasu dla siebie. Nie mają czasu wyjść na paznokcie, do fryzjera, pójść z koleżanką na kawę, bo uważają, że niania to zło.
A prawda jest taka, że niania nie wychowuje ci dziecka. Niania jest od tego, aby cię odciążyć. Ja obecnie nie mam niani, ale będę miała, bo ją zatrudniłam. I będę miała nianię, która będzie pracować jak normalny człowiek. Będzie miała godziny pracy, ja nie będę mogła jej wykorzystywać i ona będzie mi pomagała, kiedy ja będę musiała wyjść do pracy, a, nie, a będą moje dni, kiedy muszę się dzieckiem opiekować i na szczęście, ja mam takie szczęście, szczęście, sama sobie to zbudowałam, tą, yy, tą pracę, że jestem właścicielem firmy, yy, jestem prezesem, ale jestem właścicielem również firmy i to ja decyduję, kiedy pojadę do biura, kiedy są dni, kiedy muszę pojechać do biura, kiedy mamy projekty, musimy coś domknąć, a kiedy są luźniejsze dni, że mogę sobie pozwolić, żeby zostać w domu z dzieckiem. I od tego jest niania. Moi, moja rodzina nie mieszka w Warszawie, ja mam rodzinę w Łodzi. Do tej pory yy, było tak, że moja, że moja rodzina przyjeżdżała mi pomagać, za co jestem cholernie wdzięczna mojej mamie, mojej babci, mojemu dziadkowi, dziadkowi, bo oprócz tego, że mam firmę, jeszcze jestem w tym świecie celebryckim, czasami mam programy telewizyjne, jakieś sesje, kampanie. Można powiedzieć, że mam pracę na kilka etatów. Więc ta niania nie jest y, czymś złym, bo dzięki niej ja będę mogła dalej wykonywać swoje rzeczy. No i teraz płynnie przechodzę do drugiego tematu, czyli praca. To jest coś, co ja tłukę moim dziewczynom w firmie jak opętana. Ja mam syna, ale czuję się odpowiedzialna też za dziewczyny w firmie. Mam tylko dwie dziewczyny, które są starsze ode mnie, a reszta jest młodsza. I dam Wam przykład jednej z dziewczyn, która u mnie w firmie pracuje. Nie będę mówiła po imieniu, ale jest dużo ode mnie młodsza i, i zawsze ją zachwalam do moich przyjaciół, że ona sobie w życiu poradzi. Bo gdy przyszła pracować ze mną przy moich social mediach i gdy przyszła pracować do firmy, była na zupełnie innym etapie niż jest teraz. Ona się tak pięknie rozwija, widać, że czerpie z tej pracy, ciężko, ciężko bardzo pracuje, a ja jestem takim pracodawcą, który lubi nagradzać swoich pracowników. I moim językiem miłości w ogóle jest obdarowywanie. Ja kocham dawać prezenty. Dlatego kocham święta. Dziwnie się czuję, gdy ktoś mi coś daje, ale mam tak samo w pracy. Jak ktoś widzę, że zapierdziela, to ja daję premię, daję podwyżki yy, i ja chcę, żeby te dziewczyny się rozwijały. Ja mam same baby w firmie, okej? I to zawsze mówię moim dziewczynom, musicie być niezależne finansowo. Fajnie, że macie partnerów, mężów i tak dalej, ale musicie być niezależne finansowo.
Bo tyle się historii naoglądałam, nasłuchałam, że różnie w życiu bywa. Moja kumpela z Miami była taką housewife. Ona nie pracowała, ona musiała pójść tylko sobie na pilates, pójść na zakupy z kartą kredytową swojego męża. W życiu by nie przypuszczała, że coś pójdzie nie tak. Dwójka dzieci. Gość dostał kryzysu wieku średniego, zostawił ją dla dwudziestolatki. A ona została z niczym, absolutnie niczym. Życie jej się zawaliło, bo nigdy nie, nie miała normalnej pracy, nie odkładała. Ona kupowała sobie torebki. Teraz te torebki musiała sprzedać. I co jej z tych torebek? I to też, mam wrażenie, powoduje, że ja jestem taka spokojna, bo ja jestem niezależna finansowo. Ja sobie w życiu poradzę, bo ja sobie zapracuję na to. I e, fajnie, jeżeli macie faceta, który pracuje, a wy się zajmujecie w domu. Ja już wam życzę miłości aż do śmierci, naprawdę. Ale to, jacy jesteśmy, jest... Yy, to jest... Yy, to jest suma doświadczeń. Ja już w życiu dużo doświadczyłam. A mój toxic trait, każdy z nas ma coś w sobie takiego toksycznego i dla mnie to, co jest toksyczne, to jest to, że faceci ze mną mają przerąbane, bo ja zawsze byłam niezależna i mam tak e, mm, czasami takie ego, że jak mi raz facet powie, że on mi coś kupił i mi to wypomni, to ja do końca życia pamiętam, że on mi to wypomniał i ja sobie nie pozwolę później, żeby on mi e, powiedział, że on zapłacił za kolację albo za coś tam, za coś tam. Więc ja mam taki toxic trait, że ja muszę zapierdzielać tak, żeby nikt mi później nie wypominał, że on mi dzięki niemu coś mam albo dzięki niemu coś y, osiągnęłam. Ale to jest i plus, i minus, bo jestem w stanie wstać, wyjść i robić, co chcę. Dlatego y, to, co mogłabym wam przekazać, to myślcie troszkę o sobie i nie zapominajcie przede wszystkim, że w związku czy w, czy w rodzicielstwie jesteście też wy. Jeżeli jesteście rodzicami, to zawsze będziecie mamą, ale oprócz bycia mamą, jesteście też osobą, która ma swoją tożsamość. I myślcie też o swoim szczęściu i to nie jest bycie narcyzem, gdy mówimy, że stawiamy swoje szczęście na pierwszym miejscu, bo szczęśliwy rodzic to szczęśliwe dziecko. Jeżeli dziecko będzie dorastało i widziało, jak matka płacze, to później mu się miłość będzie kojarzyła, że jest ciężka, że, że mama płakała, bo ona była wiecznie zmęczona. A jeżeli będzie widziało szczęśliwą, spokojną matkę, to później będzie miało dużo łatwiej w swoich relacjach. I to jest to, co chciałabym wam z moich y, pogadanek przekazać. Myślcie o sobie, a niania to nic złego. Niania jest po to, żebyście mogły wyjść na paznokcie i być szczęśliwi. Jeszcze mi się przypomniało coś. Dlaczego nie ma hejtu na żłobki, a na nianie jest? Przecież Rodzice oddają dzieci do żłobków, żeby mieć czas dla siebie. Ja na przykład nie chcę puścić Leosia do żłobka, bo nie. Ale zamiast pójść do żłobka, będzie miał genialną nianię, która będzie po prostu go uczyła i młody będzie mówił w dwóch językach. Więc nie widzę w tym problemu. Natomiast no, problem to chyba tkwi w naszej mentalności, że w Polsce po prostu trzeba zawsze, a ta to coś źle zrobiła, albo wiecie, trzeba pozazdrościć, bo nie będziemy sobą. Natomiast no, mniej zazdrości, więcej miłości, jakby się więcej ludzie ruszali, to by byli bardziej szczęśliwi, bo endorfiny są super i w ogóle i sztos, ja idę do domu robić dalej kuchnię, a jutro mam kolejny trening. <laughs> Dziękuję Wam bardzo. Nie jestem w stanie odpisać każdej, bo co minutę jest jakaś wiadomość piękna, ale widzę Was, widzę, dziękuję. Trzymam naprawdę za Was kciuki. Nie namawiam do kopnięcia starego w dupę, <laughs> żeby nie było. Namawiam do odnalezienia swojego szczęścia, swojej iskry i tego, co daje Wam szczęście. Czasami to szczęście jest w związku. Druga osoba jest waszym szczęściem, ale nie zapominajcie o swojej tożsamości, bo mam wrażenie, że zawsze jak, jak się stajemy mamami, to wiecie, ja to zauważyłam po sobie. Dom trzeba posprzątać, trzeba ugotować, trzeba dziecko przewinąć, trzeba teraz, a im starsze dziecko, tym więcej jest rzeczy. Trzeba do bawialni, bo go nosi, trzeba nowe ubranka, trzeba coś. Ja jeszcze mam trzy psy do tego wszystkiego. Jeszcze praca, jeszcze firma, jeszcze to. I czasami czuję się taka przebodźcowana, overwhelmed, ale robię stop i co Sandra? I zadaję sobie pytanie, co Sandra by teraz chciała. Nie mama, nie partnerka, nie sprzątaczka, nie gosposia, nie kucharka, nie praczka, bo my jesteśmy wszystkim naraz. Ale co Sandra by chciała dla siebie zrobić, żeby teraz być szczęśliwa? I na przykład teraz Sandra chce pójść do wanny, więc dzięki. Idę poleżeć w wannie i poczytać książkę. Zaczęłam czytać tą książkę Życie z, z idiotami, czy tam wśród idiotów. Fajna. Na pewno jak wrócę do pracy, to chcę zrobić ze wszystkimi dziewczynami test osobowości, bo też mi tak doradzałyście, żeby zrozumieć, jaką jesteś osobowością. Ja sobie zrobiłam i wiem. No i czytam dalej.